Cześć, witam serdecznie, Marek Czeladzki z tej strony. Dzisiaj sześć takich rzeczy czy mitów, które słyszę często bardzo od pacjentów odnośnie bólu w kolanie, odnośnie zwyrodnienia w stawie kolanowym. Pierwsza rzecz to ból nie zawsze świadczy o ubytkach czy uszkodzeniu w stawie kolanowym. Zrobiono bardzo wiele badań radiologicznych i zdjęcia rentgenowskie porobiono i zrobiono różne rezonansy. No i co się okazało? Że tam, gdzie jest dużo zniszczeń w kolanie, ból może być bardzo mały i odwrotnie. Tam, gdzie jest bardzo mało uszkodzeń, ból może być okropny. Także o tym warto pamiętać, że ból nie jest wskaźnikiem uszkodzeń czy ilości uszkodzeń w stawie kolanowym. To jest pierwsza rzecz. Następne rzeczy to są rzeczy, które słyszę od pacjentów bardzo często. Na przykład takie, że przy zaostrzeniu, przy zwyrodnieniu i zaostrzeniu bólu pacjenci często myślą, że ból się będzie tylko już tylko pogarszał i zwyrodnienie się pogorszy i już naprawdę to już jest wyrok, że nic z tego nie będzie, że nie będzie można wrócić do normalnej aktywności. A jest właśnie przeciw, przeciwnie, że są takie zaostrzenia, czasami krótkoterminowe czy krótkoczasowe, nie trwające zbyt długo, po których stan się uspokaja, wycisza, ból staje się mniejszy albo w ogóle zanika i można wracać do aktywności sportowej. I to też bardzo często pacjentom tłumaczę. Następna rzecz to słyszę od pacjentów, o, bo zniszczyłem kolana przy sporcie, w pracy, przy klęczeniu, ktoś był hydraulikiem, ktoś dużo właśnie pracował, chodził i używał stawów kolanowych i teraz myśli, że ma problem właśnie czy ze zwyrodnieniem, czy w ogóle z bólem w stawie kolanowym. No, prawda jest taka, że im bardziej się prowadzi taki nieruchliwy tryb życia, bez ćwiczeń, bez sportu, tym te kolana wyglądają gorzej, a szansa na kontuzję i ból kolana jest większa. Następna rzecz to to, że ktoś, kto ma zwyrodnienie stawu i ból, bardzo często mówi, że musi sobie odpocząć, musi sobie ten staw odciążyć. Natomiast jest jedna rzecz ważna, że stawy, wszystkie stawy potrzebują ruchu. Niedawno nawet usłyszałem bardzo świetne hasło na jednym ze szkoleń z angielskiego: motion is lotion, czyli im bardziej będziemy ćwiczyć i aktywnie prowadzić styl życia, tym te stawy będą bardziej naoliwione i tym bardziej będą nam dawały no, satysfakcję, jeśli chodzi o wykonywane rzeczy. No, nieużywanie stawów i mięśni prowadzi do tego, że tracimy ich funkcję i w pewnym momencie możemy mieć problem i z bólem, i z innymi problemami także. Następna taka rzecz, którą słyszę, to, że jeden z rodziców, czy mama, czy tata mieli problem ze zwyrodnieniem, więc na pewno pacjent też będzie miał ten problem. I no, czasami tak bywa, że tam gdzieś genetycznie te rzeczy są uwarunkowane, ale bardzo często jest tak, że dożywając pewnego wieku, sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat, no praktycznie to już nam gwarantuje, że jakieś ubytki w stawach będziemy mieli. No, organizm niestety w pewnym momencie dochodzi do takiego etapu, że rzeczy będą coraz gorzej wychodziły nam i w organizmie się będą rzeczy trochę psuły bardziej i zużywały. Nie, już nie, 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 nie zawsze można mieć te piętnaście dwadzieścia lat. Także taka to jest rzecz, to, to zawsze bardzo często prostuję, jeśli mówię, rozmawiam z pacjentem. I, i ostatnia rzecz, to bardzo często u pacjentów z bólem kolana słyszę, o, w pewnym momencie pewnie będzie trzeba wymienić to kolano, zrobić sztuczną, sztuczne kolano, operację. No teraz warto pamiętać o czymś takim, że sztuczne kolano to około dwudziestu lat wytrwa u nas, a później coś trzeba będzie z tym zrobić. I teraz, no, mając ból, mając problem z kolanem w wieku czterdziestu i lat i dostając sztuczne kolano w tym wieku, jest duża szansa, że my je przeżyjemy. Także w wieku sześćdziesięciu czy sześćdziesięciu pięciu lat będzie myśl-, trzeba myśleć o następnym rozwiązaniu, które nie jest takie łatwe, bo ym, chirurdzy nie, nie, nie często się decydują na to, żeby ym, no, proponować drugie sztuczne kolano pacjentom. Tego się z reguły nie robi. Natomiast możliwe, że w przyszłości będzie to inaczej wyglądało, ale w tym momencie warto operację odłożyć, warto zająć się rehabilitacją, fizjoterapią, szukać innych rozwiązań aniżeli operacji. To wszystko na dzisiaj. Piszcie na dole, jak Wam rehabilitacja bólu kolana wychodzi, czy pomocny był ten materiał. Mam nadzieję, że tak. Ja się z Wami zobaczę wkrótce, a na razie do zobaczenia i cześć.